Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny spacer. Można by było powiedzieć z cyklu Poznawanie świata. Będziemy chodzić z dziećmi moimi i oglądać to, co matka natura rozsiała nam wokół nas. Zobaczycie, ile tutaj jest pożytecznych roślin. I tak jak mówiłem, może tam pisałem pod którymś z filmów w komentarzach, mam książkę pani Fijołek pod tytułem 150 roślin jadalnych w Polsce. Bardzo ciekawa książka. Mogłem ją w sumie wziąć ze sobą na ten spacer. Łatwiej byłoby mi zidentyfikować niektóre z roślin. No niestety jest ich tak dużo, że nawet 1/3 z nich nie kojarzę. Może następnym razem wezmę książkę i będę z książki identyfikował te rośliny i poznawał ich właściwości. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. Wyszliśmy sobie z dziećmi na króciutki spacer po wsi, a tu proszę bardzo rośnie dzika, dzika jabłoń przy drodze. Żeby nie było, to tu jest droga, tu jest jabłoń i proszę bardzo, dwa jabłuszka, dwa jabłuszka, dwa jabłuszka, tam jedno, tu jeszcze niżej przy samej ziemi, proszę bardzo, piękne jabłuszka. Jak to powiedziałem na jednym ze swoich filmów, z głodu nie umrzesz. Wcześniej szliśmy, rosła grusza, nazbieraliśmy do plecaka bardzo smacznych, soczystych gruszek. Tutaj są jabłka. Jest bardzo dużo roślin, których naczytałem się w książce pani Fijołek na temat roślin jadalnych w Polsce, dziko rosnących. Spotkaliśmy skrzyp, dziką marchew, cykorię podróżnika. Dużo, dużo naprawdę roślin wspaniałych. Tutaj jest właśnie marchew chyba, z tego co dobrze pamiętam jak wygląda, a nać podobna do marchwi ogrodowej. Trzeba byłoby wygrzebać to z ziemi i będzie wiadomo. Zaraz obok pole kukurydzy, Las w oddali.
Zerwię sobie jeszcze kilka jabłuszek. O, papieróweczka żółciutka, słodziutka. Fantastyczne jabłka. Za chwilę i tak będą gniły prosto na gałęziach, bo już to się zaczyna właśnie. Także do gruszek, które mam w plecaku, zaraz wam pokażę, dołączą jabłuszka. Zdrowa śliwka, zdrowa gruszka, lecz najlepsze są jabłuszka, jak to było kiedyś napisane. O, tu mam. Dobrze, że miałem taką cienką torebeczkę. Ala reklamówka, jak to się mówi. Zobaczcie, jakie piękne gruszki. Zero chemii, sama natura. Jak to można byłoby powiedzieć, leśny supermarket czynny całą dobę. Zaopatrujemy się w to, co niezbędne. Jabłuszka właśnie dokładam. Chociaż wczoraj kupiłem w sklepie, bo nie sądziłem, że spotkam. Ale nie jest to problem. Zabieram to jedno i tu zerwię jeszcze. One same lecą po dotknięciu ręką, dosłownie. Bardzo dużo już leży na ziemi gnijących, ale jeszcze kilka jest na gałęziach. Idziemy dalej w poszukiwaniu pyszności od matki natury, a nie od hodowcy. Tu jest właśnie ta jabłoń, a po drugiej stronie drogi czarny bez. Tu jest też jakaś jabłoń, ale owoców żadnych nie widzę. Dużo jest dzikich jabłoni przy rowach. Kiedyś coś było, ale niestety zgniło. Nie wiem, co ja jadam, że do rymu gadam. Chyba od tych jabłek, gruszek tak mi się zaczyna wszystko rymować ładnie. Idziemy poznawać świat dalej. Tu jest pole ziemniaków. W tych okolicach, co jestem teraz, jest to bardzo rzadki widok. Tutaj prym wiedzie kukurydza. Wszędzie jest kukurydza i zboża. Ziemniaków bardzo mało.
Idziemy sobie dalej wzdłuż asfaltowej drogi, która wiedzie pośrodku niczego. Nie było nawet drogowskazu, do jakiej miejscowości prowadzi. I proszę bardzo, co mamy? Co mamy? Mamy znów dziką gruszę. Z tym, że to jest chyba klapsa. Gruszka klapsa. Oczywiście leżą też owoce na ziemi. O, ale to chyba nie jest klapsa. To jest inna grusza niż tamta, ale to jest taka sama, jak rosła kiedyś u mnie na wsi. Za stodołą. Nie wiem, jak się nazywa. To nie jest ważne. Ale patrzcie, piękne żółte owoce. Jak trochę poleżą. Ale tu przychodziły jakieś zwierzątka. Tu są ślady raciczek małych. Sarna być może. Być może być. O, i leżą owoce. Piękne. Uwielbiam takie rzeczy, ponieważ kojarzą mi się z moim dzieciństwem. Właśnie o to chodzi. Mimo że już mam cały plecak, bo nie jest to duży plecaczek, taki mały. Można powiedzieć miejski, bo na jeden pasek, na jedno ramię tylko. To ja jednak z przyjemnością nazbieram tych owoców, bo to jest wspaniała rzecz. Naprawdę wspaniała sprawa. Można by było leżeć pod gruszą na dowolnie wybranym boku i zajadać te smakołyki. To jest po prostu piękna sprawa. Obok znowu las. Razem ze mną moje dzieci, których nie pokażę, bo nie pokażę. Dzieci, odezwijcie się.
Cześć.
Coś. O, właśnie. Córa się śmieje. Syn mówi coś.
A ja gruszka.
A ona mówi, że gruszka.
No to jest gruszka.
O, pociąg jedzie. Daleko za lasem jedzie pociąg. Ale trąbi, że aż go tu słychać.
Nawet go widzę.
I nawet go widać, syn mówi. W pewnym momencie go widać.
O, a tu jeszcze jest owocek jeden na gałązce. Tak, i to jest ta sama grusza, którą kiedyś mój dziadek posadził za stodołą. I żeby było ciekawsze, to na jednym drzewie zrobił dwa gatunki, ponieważ znał się na tym, na ogrodnictwie i potrafił zrobić tak zwane zaszczepienie, czyli naciął jedną gałąź i w tą gałąź włożył gałązkę z innego gatunku i wtedy na jednym pniu rosły dwa gatunki drzewa i dawały dwa różne owoce. Dziwna to jest sprawa, ale było to możliwe. Trzeba by było popytać ludzi starszych już naprawdę, którzy na takich sprawach się znają, ale jest to możliwe, bo tak było. Była właśnie taka gruszka i była klapsa, taka bardziej podłużna, podobna do konferencji. Przed chwilą mój syn znalazł czterolistną koniczynę. Żeby nie było ściemy, trzymaj, trzymaj, trzymaj dobrze, to ten listek jest oddzielnie i ten jest oddzielnie. Od spodu nie widać. Połóż liściem na mojej tej ręce. Wiatr wieje i nie pozwala zdjęcia zrobić dobrego. Ale uwierzcie mi na słowo, jest czterolistna koniczyna. O, teraz widać dobrze. Czekaj, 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 czekaj. No. Trzymaj aparat. Czekaj, czekaj, czekaj. Spróbuję to rozdzielić. O. Widzicie? Cztery listki. O. Czterolistna koniczyna. Masz? Widać? Widać. Idziemy sobie, idziemy. I tak poznajemy świat cały czas. Córka zasypuje mnie milionami pytań. Tato, co to jest, jak to się nazywa? A ja połowy. Jednej setnej odpowiedzi nie znam. No ale tu mamy skrzyp. Chyba skrzyp. Bo tu obok to już jest na pewno skrzyp.
Bylica wszędzie. Tego jest najwięcej. Babka lancetowata rośnie. O, koniki polne grają. Dziewanna. Żółte kwiatki. Tutaj młoda. Wszystko zioła, które mam w tej książce, ale których 1/3 nie zapamiętałem. Tyle tego jest. I tak naprawdę idę tędy, tym poboczem
Co to jest? Co to jest?
i kojarzę z obrazków z książki, że to wszystko tam jest. Czyli to wszystko jest do jedzenia, do picia, do robienia wywarów, naparów, herbatek. To wszystko jest wokół nas, to nas otacza. Trzeba tylko zapamiętać, co z czym się je i czy to nożem, czy widelcem, czy to się smaruje, czy to się gotuje. Jak do tego podejść? Naprawdę, słuchajcie. Polecam wam, zacznijcie studiować takie rzeczy, bo naprawdę jest to kapitalna sprawa. Ja będę musiał tę książkę tak z ręką na sercu poczytać dokładniej. No to jest coś niesamowitego. W mieście tego człowiek nie widzi. Dopiero wyjdzie się z domu i to jest wierzba. Chyba wierzba. Tak się u nas mówiło, że to wierzba, ale chyba to jest wierzba. Chociaż mówimy, że to jest akacja, a tak naprawdę to też się nazywa jakoś inaczej, tylko popularnie nazywamy to akacją.
Piękne liście.
Prawda? No, córka mówi, że piękne liście. Szczaw, proszę bardzo. Szczaw polny. Tu już kwiat, a tutaj listki. O, liść szczawiu. Długi, zielony, kwaśny. Dobry. Czekaj, poczekaj.
A to ja widziałam bardzo dziwne coś.
No. Trzymaj.
Ja widziałam to bardzo dziwne coś.
No. Ja tutaj jem prosto z grządki. Co to myć, po co to myć? Idziemy tu już ponad pół godziny, a tu żaden samochód nie jechał. Droga jest, prowadzi do jakiejś miejscowości, ale nic nie widać, żeby coś jeździło. Szczaw i mirabelki. To, co nam pan poseł Niesiołowski proponował jeść, bo on to jadł w dzieciństwie. Tylko niech się pan Niesiołowski naje szczawiu mirabelek w grudniu albo w styczniu. Ciekawe, skąd to weźmie.
W tej mojej książce widziałem również taką roślinę. Kwiatki oczywiście ma troszeczkę inne, kwitnie na biało. To już jest na etapie przekwitania. Zawiązują się właśnie już makówki. Niektóre są już dojrzałe. To właśnie syna muszę poprosić o pomoc. No, nie chce mi się aparat ustawić na fokusowaniu. W każdym bądź razie z takiej makówki wysypują się ziarenka podobne do maku. Gdzie ty masz tą rękę swoją, bo tu słońce mi świeci, nie widzę, no. No właśnie, kilkadziesiąt drobniutkich ziarenek, z których później wyrastają nowe rośliny. Tu na tym poboczu jest tego bardzo dużo. Z każdego takiego koszyczka, jak się wysypie kilkadziesiąt ziarenek, to tu za kilka lat nie będzie można przejść. Latają dwa kruki nad polami. Czasem się odezwią, zakraczą, ale nie będzie ich pewnie widać, bo za słaby sprzęt, nie mogę zrobić zbliżenia większego.